Witajcie, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Wiadomo, że nie możemy ze sobą na urlop zabrać całej naszej szafki z kosmetykami i że do jakichś produktów powinniśmy się ograniczyć. Które są najważniejsze? Przygotowałam dla Was małą checklistę produktów do pielęgnacji, bez których przynajmniej ja nie ruszę się na urlop. Na pewno świetnym rozwiązaniem będzie branie ze sobą w podróż tak zwanych kosmetyków wielofunkcyjnych. Może to być na przykład produkt SPF, który jednocześnie możemy zastosować na twarz i na ciało. Może to być jakaś maska SOS, którą zastosujemy na poparzenia słoneczne, a jednocześnie na noc jako intensywne nawilżenie. Takie produkty w stylu multitasking świetnie sprawdzą się w podróży i pomogą nam trochę ograniczyć bagaż i na pewno znajdziecie je na mojej liście wraz z przykładami. Moją listę otworzą produkty do oczyszczania. Punkt pierwszy, myślę, że nie trzeba tutaj nikomu tego rozwijać. Żel do mycia, żel pod prysznic. Punkt drugi to produkt do oczyszczania twarzy. Jeżeli masz w zwyczaju malować się na urlopie, postaw na produkt do demakijażu, który jednocześnie możesz użyć jako taki oczyszczacz skóry, żel myjący. I takim produktem może być na przykład 130, czyli Gentle Cleansing Milk. To mleczko, którym jednocześnie zmyjesz tusz z rzęs, a także usuniesz z twarzy wszelkie zanieczyszczenia, m.in. filtry przeciwsłoneczne. Z kolei rano nałóż niewielką ilość na dłonie i użyj jak klasycznego żelu do mycia twarzy. Mleczko w takim razie, nasza 130, ląduje do mojej wakacyjnej kosmetyczki. Kolejny punkt, trójka, to krem nawilżający. Słońce, klimatyzacja, słona woda, to wszystko może wpłynąć na nadmierne przesuszenie się naszej skóry podczas urlopu. Polecam wpakować jakiś taki uniwersalny krem nawilżający, zarówno na dzień, jak i na noc. I teraz w zależności od skóry, czy jest bardziej przetłuszczająca się, wtedy postawiłabym na coś lekkiego, na przykład 139 Hydra Calm Creme Gel. Bądź jeżeli jest bardziej w stronę normalnej, suchej, to na przykład coś z linii Hydra Oxy. I tutaj 125.
Jest to Hyalurosoft Cream bądź 126, ten bardziej odżywczy. Krem nawilżający ląduje do kosmetyczki. Kolejny punkt, czwarty, jest to krem z filtrem przeciwsłonecznym. Absolutny niezbędnik, nie tylko na wakacjach, również na co dzień, przez cały rok. O czym, jeżeli jeszcze nie wiecie, odsyłam do filmu o filtrach przeciwsłonecznych. Gdzieś powinien pojawić się do niego link. Dzięki odpowiedniej ochronie nie tylko unikniemy poparzeń skóry, ale również spowolnimy jej starzenie. Warto pamiętać, że filtrów używamy nie tylko rano, przed wyjściem z domu na plażę, ale powinniśmy je reaplikować co kilka godzin. Na pewno po każdym wyjściu z wody. Jeżeli chodzi o właśnie taką reaplikację, świetnie sprawdzi się nasza mgiełka. 114 Protective Mist SPF 50+, czyli najwyższa ochrona przeciwsłoneczna. Daje nam możliwość takiej higienicznej reaplikacji filtra w ciągu dnia. Można ją stosować zarówno na twarz, jak i na ciało. Mgiełka zdecydowanie ląduje do kosmetyczki. Kolejny produkt, który polecam mieć ze sobą na wakacjach, to maseczka w stylu SOS. Na wypadek, gdybyśmy przeholowali ze słońcem. I tutaj polecam produkt 156, czyli SOS Calm Mask. Jest to łagodząca i nawilżająca maska, którą można zastosować jako taki właśnie okład po jakimś poparzeniu słonecznym lub jako intensywnie nawilżający krem na noc, ze względu na to, że nie trzeba jej zmywać, możemy ją po prostu zostawić na całą noc. Ma lekką, żelową konsystencję, nie zapycha, jest naprawdę genialna i nie widzę tutaj możliwości, żeby zabrakło jej w mojej kosmetyczce. No i jeżeli o multitaskingu mowa, no to chyba nie ma bardziej wielofunkcyjnego produktu niż żel z aloesu. Na wakacjach może Wam zastąpić balsam do ciała po opalaniu, serum nawilżające, czy właśnie produkt na poparzenia. Purlés też ma swój balsam, swój żel aloesowy, czyli 124 Aloe Vera Calming Gel, 98% aloesu. Jest to produkt, który chyba zawsze warto mieć ze sobą w torebce. O wielokierunkowym zastosowaniu żelu aloesowego nagrałam osobny filmik, także odsyłam Was tam. Sprawdźcie, do czego jeszcze aloesu możecie użyć. I aloes oczywiście też ląduje z pozostałymi produktami.
Systematyczne nawilżanie skóry może zapobiec jej nadmiernemu przesuszeniu się podczas wakacji. I do tego służyć nam będzie produkt numer 7 na mojej liście, czyli Hydra Spray Toner 160. Jest to produkt, który stosujemy codziennie rano jako tonik, czyli pod krem po umyciu twarzy. Ale to jeszcze nie wszystko. To jest kolejny produkt wielofunkcyjny, bo dzięki specjalnemu aplikatorowi, takiej formie właśnie sprayu, możemy skórę odświeżyć i nawilżyć również w ciągu dnia. I wiadomo, idzie do kosmetyczki. Kolejny na mojej liście to olejek do ciała. Kolejny produkt o wszechstronnym działaniu. Przyda się na przesuszone łokcie, stopy, kolana, generalnie jako balsam do ciała, również na przesuszone końcówki włosów. I może to być na przykład nasz 109 Goddess Dry Oil, który przed użyciem należy wstrząsnąć. I jak widzicie, ma on też dodatkową właściwość. Wspaniałe drobinki, które rozświetlą naszą skórę. Genialnie nada się przed jakąś imprezą, na plażę, no po prostu na dzień jako element pielęgnacyjno-upiększający. Na pewno niezbędnik, jeżeli chodzi o naszą wakacyjną kosmetyczkę. No i ostatni na mojej liście, 4 punkty. Dodaję, żebyście po prostu nie zapomniały, jeżeli właśnie pakujecie się na wakacje, to sprawdźcie, czy zebrałyście szampon do włosów. Może być taki z odżywką. Pastę do zębów, dezodorant lub antyperspirant, no i oczywiście antybakteryjny, jakiś żel odkażający. Niezależnie od tego, czy wybierasz się nad morze, w góry, czy zwiedzać, nie zapomnij o odpowiedniej pielęgnacji i ochronie przeciwsłonecznej. Nie trzeba brać ze sobą tony różnych kosmetyków. Można na przykład umówić się z partnerem, przyjaciółką, rodziną, w zależności z kim jedziecie, na to, że jedna osoba bierze żel do mycia, a druga żel aloesowy. Czy takie produkty, których nie potrzebujecie w mnogości na tym jednym wyjeździe. Bardzo przydatne bywają takie kosmetyki wielofunkcyjne, o których dzisiaj wspomniałam. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że moja checklista Wam się przyda i życzę Wam miłych wakacji.